Bardzo, bardzo przyjemnie wracać na stadion tutaj do Łodzi. Ten klub będę zawsze darzył wielkim, wielkim sentymentem. No, będzie smutno wracać do Polkowic, bo tak naprawdę, mimo że gdzieś tam zostawiliśmy na pewno w przekroju całego spotkania mimo wszystko pozytywne wrażenie, szczególnie w tej pierwszej połowie, no to wracamy bez punktów. Założenia w tym spotkaniu były takie, żeby przede wszystkim zagrać agresywnie, spróbować jak najszybciej odebrać tę piłkę nawet na połowie rywala, pressingiem, dłużej się utrzymywać przy piłce, stąd też chcieliśmy przede wszystkim wzmocnić tą formację ofensywną, bo tego brakowało w poprzednich spotkaniach i zagraliśmy dwójką nominalnych napastników. Myślę, że to po części w tej pierwszej połowie naprawdę nam nieźle, nieźle wychodziło, chociaż brakło w przekroju całego spotkania przede wszystkim boków, mówię tu o bocznych pomocnikach, którzy za mało brali odpowiedzialności, jeżeli chodzi o przytrzymywanie piłki, wychodzenie do tych piłek i tak naprawdę myślę, że na tym polu no tutaj przegraliśmy to spotkanie, a po drugie no cofnęliśmy się, co nie było na pewno założeniem w tej drugiej części, żeby bronić wyniku. No i potem efekt był taki nie inny, no rzut karny jeszcze obroniony, w dziesiątkę się grało ciężko, piękna akcja rzeczywiście na 1-0, kilka wymian i myślę, że już było potem bardzo trudno, chociaż do końca walczyliśmy. No, gratuluję trenerowi tutaj, ŁKS-owi tego zwycięstwa, na pewno bardzo też potrzebnego i życzę awansu do Ekstraklasy. Bardzo.
Ja nie będę, panowie i panie, za dużo mówił, bo to wiadomo, jest po meczu, schodzi adrenalina z człowieka. Trzeba przyznać, że Polkowiczanie byli tak uprzejmi, że dali nam wygrać. Zdajemy sobie sprawę, że nie jest tak łatwo wygrywać i ten mecz na pewno kosztował naszą drużynę sporo wysiłku. Musimy się wszyscy mobilizować, bo jednak o jakieś potknięcie nie trudno. Tym bardziej, że Polkowiczanie dzisiaj naprawdę stanęli na wysokości zadania, grali bardzo agresywnie, może nie tyle chcieli zdobyć bramkę, co przeszkodzić w zdobyciu bramki. W związku z tym nie było nam łatwo grać. No ten karny niestrzelony, ale to jak w meczu nie zawsze trzeba strzelać. No przyszła ta czerwona kartka, troszkę nam pomogła. Wydaje mi się, że tę drugą połowę żeśmy troszeczkę przycisnęli, stąd mimo wszystko nasza przewaga. Mało było może takich sytuacji konkretnych, z których można było strzelić bramkę, ale ta jedna Ta jedna jedyna na 3 punkty była chyba najważniejsza. Także gratuluję jednak dobrego zespołu z Polkowic i liczę w niedługim czasie, ponieważ Polkowice grają co prawda na wyjeździe w Świnoujściu, że postarają się o niespodziankę. Do niespodzianki wydaje mi się tutaj w Łodzi nie doszło, oby doszło w Świnoujściu. Dziękuję bardzo.
Bardzo.
Cóż można powiedzieć, chyba trenerzy wszystko już dzisiaj powiedzieli. Pierwsze połowę zagraliśmy moim zdaniem źle. Zbyt mało wymienialiśmy piłkę. Polkowiczanie bardzo wysoko nas atakowali. Zbyt mało akcji było skrzydłami. W środek pola też traciliśmy wiele piłek. Wszystko prawie zgarniali zawodnicy z Polkowic. W przerwie sobie powiedzieliśmy parę słów, trener dokonał paru roszad. No i myślę, że w drugiej połowie już był ten ŁKS, który widzieliśmy przede wszystkim z Radzionkowem, gdzie było dużo wymian piłek. Atakowaliśmy skrzydłami, były sytuacje, był karny, niestety Marcin nie strzelił, ale to się zdarza, tak jak trener mówi w piłce, ale wykorzystaliśmy jedną sytuację i 3 punkty dzisiaj zostały w Łodzi.